Tak wygląda obecnie winnica, o którą się nie dbało. Jak puścimy w samopas, to robi się dżungla. Teraz, żeby trawę skosić, to trzeba trochę się napracować. Ostatni raz i w sumie pierwszy w tym roku kosiłem wiosną, a później na winnicy nic nie robiłem. I tak winnica żyła swoim własnym życiem. Po prostu miałem inne zajęcia, no co tu dużo mówić. I teraz będziemy robić porządki, bo coraz bliżej do zbiorów. A tu jest zarośnięte i trawa, i między krzewami nawet ciężko przejść. Chociaż rzędy są od siebie odsunięte parę metrów. Ale już się połączyły w niektórych miejscach. Pędy te, co się ciągną po ziemi metrami, to je będę wycinał w całości. No chyba że są jakieś takie, co na nich grona rosną, to wtedy podwiążę do drutów, a resztę po prostu powycinam, żeby zrobić tu przejście. Tutaj mamy zmarznięty krzew, ale puścił pęd, idzie po ziemi, to z niego utworzymy. O, długi jest, uczepił się już kolejnego rzędu. Z niego tu utworzymy poziome ramię i odratujemy. Jest też plus zaniedbania. Tu było gniazdo skowronków. Pod krzewem sobie zrobiły. Pamiętam, jak zaglądałem, były cztery jajeczka. Teraz jest już puste. Skowronki sobie robią gniazda właśnie na ziemi, można powiedzieć. Takie fajne sobie pletą z trawy. Kiedyś chyba każde pole było dzielone miedzą, czyli szedł taki pas półmetrowy chwastów i dzieliło pole sąsiada od drugiego. I w tych granicach były gniazda, a to skowronków, a to zajęcy. Teraz tych granic jest coraz mniej, bo widzę, że się te granice usuwa. No i szkoda. Niby żeby chwasty nie rosły, ale jest więcej chemii. Kiedyś nie było chemii i nie było, jakoś sobie ludzie radzili, a teraz jest kupa chemii, a ta, redukują nawet granice, żeby się chwasty nie rozprzestrzeniały.
No i tym samym też trochę niszczy się takie siedliska, w których siedliska lęgowe, można powiedzieć. Szkoda. Chociaż jest jeszcze i tak tych granic dużo, ptaki czy zające mają gdzie zakładać swoje gniazda. Ale na pewno jest tego mniej niż było. Niektóre odmiany, mimo że nic z nimi nie robiłem, sobie fajnie poradziły. Poszły pędy w górę po rusztowaniach. Zrobiła się taka fajna pionowa ściana, tak jakby było tutaj wszystko wiązane, a nic nie było. Jest to Saint Pepin. A zostawię. Niech sobie dojdzie gronko trochę więcej owoców będzie. Proszę. Ile niepotrzebnego materiału. Jakby było zadbane, to by to mogło iść w owoce, a nie w takie pędy kilkumetrowe. Ale nie ma co przeżywać. Krzewy tniemy oczywiście w dzień słoneczny, suchy. Wtedy rany ładnie się obsuszają, nie wchodzą choroby grzybowe. Zostawianie krzewów w ten sposób, jak w tym roku to zrobiłem, krzewom samym nie szkodzi, ale jeśli chodzi o zbiory, to z pewnością zbiór jest mniejszy też przez to, że jest więcej masy zielonej, więcej pędów, a też może być przez to mniej owoców. Albo po prostu owoce będą mniejsze. Jeśli chodzi o zostawianie trawy, to jest korzystne, szczególnie w upały, bo tutaj mamy trawę skoszoną, jest krótka, Łatwo taka trawa wysycha, tak jak na, nawet można za-, zaobserwować na trawnikach. Jeśli w upały kosimy trawę na podwórku, to moment nam żółknie. Dlatego trawę jest lepiej kosić po upałach albo tuż przed deszczami, żeby nam ta trawa nie zżółkła. Jeśli chodzi tutaj na winnicy, no to długa trawa chroni nam tą glebę przed wysychaniem, przed słońcem, przed wiatrem wysuszającym. Jest to korzystne dla krzewów. Ale wiadomo, kiedyś trzeba wejść normalnie na winnicę, a nie w trawie po kolana. Dlatego raz na jakiś czas i tak trzeba skosić, i tak trzeba. Nie trzeba, ale zawsze jest przyjemniej i dla oka, i dla nogi, jak się chodzi po skoszonej. Poza tym też szkodniki będą na widoku, gryzonie na takiej skoszonej trawie i trochę zredukują ptaki i inne drapieżniki. A tak to w takiej trawie to się to ukrywa wszystko. Nawet jak teraz koszę, to co jakiś czas widzę, że jakaś mysz, dzika mysz mi ucieka spod kosiarki. Teraz ptaki tu się objedzą, jak skoszę. Od razu inaczej.